No witam, witam panowie. Następny konkurs daję wam. Tylko się postarajcie, bo nie będzie konkursów dla was, bo nie mam zamiaru marnować czas na wasze fochy w tym sensie. Drugi konkurs to jest, macie na to 48 godzin na lajkowanie naszej strony Bonzo Tiger. Pod filmikiem w opisie będzie link do lajkowania. Ja wybiorę 3 osoby, które dostaną od nas koszulkę, płytę i inne rzeczy. Ja po prostu powybieram losowo, kto ogólnie dostanie. To nie jest to, że będziecie to piszecie, że zalajkowane jest to, bo ja będę widział, czy jest zalajkowane, czy nie. Ja to wszystko widzę. I proszę wysyłać do znajomych link naszej strony, żeby inni wzięli udział w konkursie też. Tak mówię, na to macie, na to puszczam też 48 godzin. Puszczam wam taki konkurs, drugi konkurs to jest, bo narzekacie, że nie ma konkursu, nie ma nic. Tylko jak wy będziecie nas olewać, to my też będziemy i nie będziemy robić dla was konkursu. Krótko na temat, no po prostu nie ma sensu robić, jak wy macie nas, przepraszam, w dupie. Panowie, postarajcie się, na to macie 48 godzin i zobaczymy, ile osób zalajkuje. Ja wybiorę sobie ogólnie 3 osoby, albo inaczej zrobię. Piszcie na priv do nas, że jak zalajkujecie, pisać na priv imię, nazwisko wasze. Ja sobie będę spisywać na kartce i wybiorę 3 osoby, które dostaną nagrodę. Zaczynamy. Start, elo.